Cześć, tu Paweł. Kontynuujemy sobie nasz Basic Kurs Java. Dzisiaj mamy zajęcia trzecie i część drugą. Warsztaty są w poniedziałek od dwudziestej do dwudziestej pierwszej. Natomiast my w tym momencie pokazujemy, jak zrobić zadanie z tworzy-, stworzeniem kolejnego elementu ciągu Fibonacciego. Tak, czyli to jest nasze zadanie. Stworzyć metodę, która zwróci n element ciągu Fibonacciego. No i czym jest ciąg Fibonacciego? Tu należałoby sobie powtórzyć z, ze szkoły, ale mam internet. Ciąg Fibonacciego. Czym jest? Ciąg Fibonacciego to ciąg liczb naturalnych, które zaczyna się od zera i jeden, a każda kolejna liczba jest sumą dwóch poprzednich. To jest dla programowania ważny ciąg, ponieważ on jest używany podczas Scrum Pokera, o czym powiemy sobie na zajęciach. Natomiast dla nas informacja jest ważna, że to są po prostu kolejne liczby jeden, jeden, dwa, trzy, pięć, osiem, trzy, dwadzieścia jeden, czyli kolejna stworzy sumę dwóch poprzednich. jeden, jeden, dwa, trzy, pięć, osiem, trzynaście, dwadzieścia jeden i tak dalej. No i jak napisać kod, który nam stworzy n element ciągu Fibonacciego? Wracamy do naszego kalkulatora, gdzie już sobie stworzyliśmy na zajęciach pozostałe metody dodające, sumujące, mnożące, dzielące, tudzież ostatnio pisaliśmy potęgowanie, a teraz chcielibyśmy stworzyć kolejną metodę, czyli znowu kwantyfikator publiczny, ponieważ chcemy, aby wszyscy mieli dostęp do naszej metody. Co to ma zwracać? My będziemy zwracali liczby całkowite. Ehm, podobnie jak tutaj pokazuje nam Google. I teraz jak to nazwiemy? Nazwiemy to fib, tak? Nasza metoda to jest po prostu fib, czyli od, skrót od Fibonacci. No i teraz musimy powiedzieć e, integerem, liczbą całkowitą, w mniejszym zakresie, e, z jakiej liczby chcemy zwrócić, czyli który, który element ciągu chcemy zwrócić, tak? Element x. No i teraz jest pytanie, jak to załatwić, tak? Jeżeli ktoś poda zero, zerowy, to bez sensu trochę, nie? Bardziej chcielibyśmy powiedzieć, że to musi być coś większego od zera. Więc tu dla Ciebie będzie zadanie, jak zrobić, żeby liczby mniejsze od jeden tutaj były obsłużone i nie wywalały błędu. Natomiast my skupimy się nad główną implementacją. Eee, musimy jakoś wymyśleć, jak zapisywać dwie liczby, tak? Więc ja proponuję na przykład wziąć pierwszą liczbę i nazwać ją number jeden Na przykład. I to będzie, tak, jedynka. Int number dwa to będzie dwójka. Yy, też jedynka. I teraz, jeżeli będziemy szukali n-tego elementu ciągu Fibonacciego, to będziemy sobie sumować dwa poprzednie i zapisywać po prostu poprzednie numery tutaj do naszego, do naszej, tych, tych dwóch liczb. Ym, czyli znowu takie rozwiązanie, które mi przychodzi do głowy, to jest pętla. Tak, żeby powtarzać pętlę tyle razy, ile jest x i tu wymyślić jakoś to, to sumowanie. Czyli for int i dla i zaczynającego się od zera do i mniejszego od x, co rób, zwiększaj licznik i o plus jeden, to jest nasza składnia pętli. Czyli ta pętla będzie się wykonywała x razy, do momentu aż i będzie mniejsze od x i zaczyna się od, od zera, więc będzie <clears throat> wykonywane x razy. No i teraz załóżmy przypadek, <coughs> przepraszam, że nasz x jest <clears throat> dwójką. No to wtedy tak, drugi element ciągu Fibonacciego to suma dwóch poprzednich, czyli suma jedynki i jedynki. Czyli chcielibyśmy zwrócić mu tutaj number jeden plus number dwa. Nie, coś takiego, czyli właściwie można by zrobić trzecią liczbę sum albo fib. Fib równe zero i tutaj, że Fibonacci to jest number jeden plus number dwa. No ale co w przypadku? No i return zwraca nam tą liczbę na zewnątrz. No i dla case'u pierwszego, czyli gdzie mamy jedynkę, jedynkę, chcemy drugi element ciągu Fibonacciego, to nam się zgadza. Ale teraz co w przypadku, kiedy chcemy numer trzy? No to już nam nie zadziała, tak? Bo yy, no bo nam zwróci nie tą liczbę, będziemy musieli jakoś sobie zapisać, zapamiętać, tak? Że, że ten ostatni numer, tak, czyli number jeden, powinien być teraz yy, fibem. Tak, czyli że number jeden teraz powinien być Fibonacci.
No a co w przypadku, kiedy, kiedy będzie kolejna liczba cztery? Jak to powinno działać? Tak? Powinien nam zapisać do tych numberów, podejmując kolejne, zapisywać po prostu poprzednie liczby do number jeden i number dwa. Więc chwilę się zastanówmy, jak byśmy mogli to zrobić. No bo chcemy, aby tu były jedynka, jedynka dla trójki, dla dwójki się zgadza, ale dla trójki, kiedy mamy już trzy razy, tak, czyli tu będzie najpierw zero, jeden, dwa, za każdym razem on nam tutaj, powiedzmy dla przykładu numer dwa. Fibonacci to będzie number jeden plus number dwa i potem z powrotem Fibonacci, number jeden to jest Fibonacci i znowu Fibonacci będzie number jeden plus number dwa. No nie do końca nam to zadziała, ale żeby sobie to ułatwić, to rozwiązanie, możemy od razu spróbować napisać test na to i zobaczyć, jakie tam wyniki wychodzą. Tworzymy sobie test, czyli znowu musimy stworzyć kalkulator, kalkulator, kalkulator fib powiedzmy od trójki i assert equals. Chcielibyśmy, żeby dla trzeciego elementu, tak, jeden, dwa, trzy, żeby powiedzmy zwrócił trójkę dla trzeciego elementu ciągu Fibonacciego. Co nam zwróci, to zobaczymy. Tak, i w takim debugu byśmy chcieli to zobaczyć. Zwrócił czwórkę. No czwórka nie powinna być elementem ciągu Fibonacciego, więc coś jest tutaj nie tak. Możemy wejść breakpointem, przedebugować sobie to nasze rozwiązanie i patrzymy. Dla zerowego yy, mamy number jeden, fib jest równe dwa. No, no nie zupełnie, tak? Bo dla zerowego mówiliśmy, że, że mało się nie sumować, tak? Czyli zaczynamy od, od pierwszego elementu. Teraz od pierwszego zaczynając, pierwszy element ciągu to jest dwa i to też nie jest prawda. Więc musimy zacząć iterować od drugiego elementu. Tak, i teraz zaczynając od drugiego, on powinien przejść tylko raz i teraz Fibonacci zwraca nam yy, dwójkę. Dla trzeciego elementu ciągu, dla jedynki zwraca nam trójkę. I trójkę powinien nam zwrócić. No i teraz co dalej? Sprawdzamy dalej. Dla czwartego elementu ciągu powinien zwrócić trzy plus dwa, czyli, bo pierwszy element to jest jedynka, drugi to jest dwójka, trzeci to jest dwa plus jeden, czyli trójka, więc czwarty będzie już trzy plus dwa, czyli piątka. Teraz powinien nam zwrócić pięć, ale zwraca nam cztery, tak? Czyli musimy trochę zmienić naszą implementację, żeby ona zaczęła działać tak jak, tak jak powinna. No na razie tylko i wyłącznie zapisujemy jeden ostatni element ciągu Fibonacciego, tak? A my powinniśmy zapisywać dwa poprzednie. Czyli, um, czyli powinniśmy, zanim ten fib number jeden się zrobi nowym fibem, zanim ta suma nastąpi, powinniśmy jeszcze do poprzedniej liczby przypisać number któryś. No i tutaj trzeba by się zastanowić, bo jeżeli number jeden będzie nowym fibem, tak, to chyba number dwa powinien być nowym numberem jeden. Tak, żeby przepisać poprzednią liczbę. Number dwa będzie nowym numberem jeden, a, a number jeden będzie nowym fibem. Patrzymy, jak to działa i zadziałało nam OK. Przypisaliśmy dwie poprzednie liczby do dwóch zmiennych i to nam działa na ten moment. Patrzymy dalej. Kolejny element ciągu Fibonacciego to powinien być osiem. No i sprawdzamy dla piątki, czy wyjdzie nam osiem. I wyszło osiem. I kolejny element ciągu Fibonacciego to powinno być trzynaście. Sprawdzamy, czy dla szóstki wyjdzie trzynaście. No i nam się zgadza. No i wygląda na to, że nasza implementacja działa poprawnie. Zapisujemy sumę dwóch poprzednich liczb. Dla prostych przykładów zadziałało. I tutaj byliśmy skuteczni. Um, o, tu nie przecież. Tu miało być chyba siedem.
siedem, tak? Więc co mogę sobie zakomitować? A dla Ciebie, dla tutaj uważnego słuchacza, napisaliśmy jeden test. Do dopisania jest więcej testów sprawdzających na przykład większą liczbę liczb niż jednego. No i oczywiście poprawienie implementacji, żeby ona zadziałała dla liczb na przykład zero albo dla minus jeden, bo wtedy wynik będzie niepoprawny, tak? Nie powinniśmy przyjmować wartości zera i wartości e, ujemnych, ponieważ e, dla nich zerowy element ciągu Fibonacciego no, nie istnieje, tak? Bo liczymy ciąg Fibonacciego od jedynki, więc powinna nasza metoda wpuszczać dopiero od jedynki. A ja sobie to mogę już zakomitować. Nasze zadanie. O, tu się włączył niepotrzebny Postman. Nasze zadanie z Trello jest gotowe. Stworzyć metodę, która zwróci n-ty element ciągu Fibonacciego. Nazwijmy sobie ten commit Fibonacci. Implementacja Fibonacci. Kalkulator, implementacja, kalkulator testy. Setopowanie konfiguracji tutaj GitHuba, żeby móc commitować do naszego repo, robimy na zajęciach. Poniedziałki dwudziesta, dwudziesta pierwsza, a tutaj tylko pokazujemy sobie, w jaki sposób rozwiązywać zadania domowe. Tak, bo to, co jest tutaj robione, to są zadania domowe w ramach naszego kursu. Ja swoje zadanie zrobiłem, zakomitowałem, więc mogę je wrzucić do review. Pozostają kolejne zadania, które będziemy omawiać w poniedziałek na godzinę dwudziestą. Serdecznie Was zachęcam, a na ten moment już dziękuję i do usłyszenia.